Waits for no man, and I ain't got time. Shake your head. Hit that jive jack. Put it in pocket till I get back. Going down.
Siemaneczko, witajcie moi kochani widzowie, z tej strony Taksi Z R T, witam was w kolejnym, ostatnim już odcinku z serii Zagrajmy razem w Big Bang Empire. E, w to miejsce, gdzie teraz, słuchajcie, jest Big Bang Empire, wkroczy The Forest, także śmiało zapraszam i po prostu będziemy to nagrywać. Mam nadzieję, że jakoś coś tam będę potrafił, nie wiem, nigdy nie grałem w tą grę, także wiem, co to jest, ale nie grałem, więc mam nadzieję, że okażecie jakiś jakiś, kurczę, jakąś litość. E, No dobra, przejdźmy do rzeczy. Sprzedajemy rzeczy, które nie będą nam potrzebne, to znaczy itemki, które trafiają mi się podczas misji, gdy robię je oczywiście na komóreczce, więc zazwyczaj jest tak, że nie chce mi się tego sprzedawać, bo będę mus-, bo muszę wracać do tyłu, do gdzieś tam do menu i tak dalej. E, no. Więc, y, staram się tego nie robić. Dobra, y, mamy sześćdziesiąt sześć diamencików, y, możemy sobie coś ulepszyć jeszcze. W ogóle co będzie z kontem? Y, właśnie, słuchajcie, tutaj jest dobry pomysł, no nie mam pojęcia, co z nim zrobić. Y, być może, no t-, nie wiem, wystawię na Allegro czy coś, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Y, Z tym, że nie wiem, może na konkurs czy coś, zobaczymy, tak naprawdę no nie jestem pewien teraz, więc jakby na to nie patrzeć, gdzieś tam informacje mogą się ukazać, e, na dniach. E, dobra, teraz imprezka, czas imprezki już niestety minął, więc, a nie mam innej, nie mam jeszcze wejściówki innej, a szkoda, bo by się przydała, nie ukrywam. Dobra, rozdajemy sobie statki. No i cóż, y, możemy tak, puścić sobie jakąś misję, puśćmy sobie jakąś misję, a widzę, że mi się skończył ten chyba. No właśnie, no właśnie. Nie za dobrze, no nie za ciekawie ogólnie, no ale dobra, trudno się mówi. Y, odpalamy sobie, no nie wiem, jakąś misję Hopsa. Kręcenie filmu, oczywiście przedłużamy. No i nakręćmy sobie coś, dziewiąteczka. Bęk i poszło. E, ile tam jeszcze? czterdzieści dziewięć procent, a na ile to jest? No troszeczkę sporo, więc to troszeczkę zajmie, no ale nic, tak, taka gra no. Słuchajcie, niedługo startuje P L szesnaście, e, na Hero Zero. Zapraszam też wszystkich chętnych do grania ze mną. Będziemy robili drużynę dla widzów i tak dalej. Myślę, że to będzie, e, t-, wspaniała, wspaniała sytuacja. No i przede wszystkim sam fakt, że, e, że będzie to drużyna dla widzów, którą oczywiście będę nagrywał serię, e, to też daje sporo do myślenia. Znaczy jest na pewno dużo chętnych, tak? Bo miałem tam ponad pięćset zgłoszeń na, e, filmiku, więc no zobaczymy. Na pewno będę się kontaktował z osobami, które, z którymi, e, które wybiorę po prostu do grania ze mną. No i też na podstawie doświadczenia z grą wybieram.
E, na podstawie danych oponek też, więc jakby na to nie patrzeć, no szanse są nikłe, bo jest naprawdę dużo zgłoszeń, no ale być może akurat na was padnie, także śmiało zgłaszajcie się, nie bójcie się i dostaliśmy coś fajnego. Plus pięć, szkoda, szkoda, pięć to raczej dość mało. No ale mamy zakończone, jest wyprodru-, wyprodukowanych, mm, filmów siedemdziesiąt pięć, no gratulacje. Dobra, no staty są takie jakie są, nie są jakieś super najlepsze. Yy, w sumie to już nie trzeba wkładać nic do gildii. Dobra, zaatakujmy sobie kogoś na arenie. Niech to będzie Kupson X Pompa. Czy ja mu w ogóle dam radę? Dałem. No, Zuszek taksi. Zuszek. Dobra, zaatakujemy sobie go oczywiście trzy razy. Jest, udało się, za drugim też. W ogóle ja mam teraz taki głos, słuchajcie, bo stałem naprawdę godzinę temu, mam głos jakbym, nie wiem, zarąbał komuś ojca, nie, taki mógłbym teraz nawie-, nawalać rok, no ale tego nie robię, więc wiecie, trudno. Dobra, zaatakujmy sobie jeszcze jakąś gwiazdeczkę tutaj dwa razy. Januku dwa. Aha, aha, spoko, spoko, loko w czoko. Dobra, no i co? I co? I mamy trzydziestka siódemeczka. Dobra, mm, teraz, teraz, teraz to ja sobie odświeżę, odwiruję raczej. No i, kurczę, czterysta siły. To nie tak miało być, to miało być zupełnie inaczej, niestety. E, dobra, rozdajmy sobie w statki to, co możemy sobie rozdać w statki. Wiadomo. No, ile jeszcze, ile jeszcze, ile jeszcze? Jeszcze z dwa razy powinno siąść chyba, tak? Tak, siądzie dwa razy. E, okej, twoje studio tutaj niestety nie ma nic ciekawego oprócz... No nie dzieje się na razie nic, atakujemy o dwunastej dopiero. E, pozdrawiam oczywiście osoby, które e, uczestniczyły ze mną w gildii przez ten wielki bój. Dziękuję wam, chłopaki, dziewczęta, za to, że mogłem z wami być, że fajnie nam się grało. Naprawdę wielkie dzięki. Mam nadzieję, że spotkamy się po prostu na P L szesnaście. E, okej, e, kochani, będę z wami szczery. E, no seria, powiem wam szczerze, dobrze zrobiła dla mnie. Dla mnie to był taki odskok od Hero Zero. Po tylu latach naprawdę grania w Hero Zero po prostu mi się znudziła, a teraz, gdy już tak odskoczyłem, już naprawdę nie gram kilka dobrych, e, tygodni, e, powiem wam szczerze, że jest naprawdę dużo lepiej, bo teraz aż chce się zagrać, rozumiecie? Aż chce się powalczyć i to będzie długa seria, e, i naprawdę cieszę się, że zrobiłem, e, tą przerwę na, e, na Big Bang Empire. To było naprawdę coś. E, w ogóle zostawcie łapkę, jak seria wam się podobała, udostępnijcie ten filmik dalej. E, niech wszyscy po prostu wiedzą, że, że jestem z wami i tak dalej.
No dobra, zakończmy sobie już tutaj za te dziesięć, a niech stracę. Tak. No i teraz odpalimy sobie jakąś dłuższą. Może wbijemy sto dwudziesty szósty poziom jeszcze. Mam nadzieję, że się uda. Tak jest, sto dwudziestka szóstka, pięknie. Dobra, i tą szesnastkę może sobie zrobimy. Bang, bang. Dobra. No i właściwie gotowe. Dobra, no i w sumie tyle. Okej, kochani, to to by było na tyle, jeśli chodzi o naszą wspaniałą serię. Przeczytam oczywiście jeszcze ostatnich piętnaście wiadomości, pomogę wszystkim fanom, którzy mnie tutaj proszą o pilociki. E, może po prostu to, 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 to nie jest do was. To nie jest do was, więc sobie to usuniemy. Dobra. Zaproszenie od stu do studia, o tako i jest dobrze. Okej, no to lecimy. E, pozdrawiamy Kocia, na ostatnim odcineczku pozdrawiamy Kocia, pozdrawiamy Kubę sześć osiem dwa osiem. Dziękuję, nie ma lepszego od Taksiego. Taksi Z R T dziewięć, tak, nagrywam, pozdrawiam cię. Pozdrawiam Marcio R Z T. Pozdrawiamy Dawida Puchę. E, zrób serię Minecraft Bzyczu. Niestety raczej nie, ale być może. <laughs> Niestety nie, ale być może, wiecie o co kaman. E, pozdrawiamy Kolo tysiąc osiemset. E, Ziomka P L jeden. Siema głównie, witaj głównie. E, siema, pozdrów mnie na odcinku. Orlando, pozdrawiamy. Witamy Hero Yuki, pozdrawiamy. Siema, jestem twoim fanem, pozdrów. Taksi Z R T dziewięć, pozdrawiamy. Okej, to by było na tyle, jeśli chodzi o naszą wspaniałą serię z tej gry. Naprawdę, jeszcze raz wszystkim dziękuję, że byliście ze mną, że razem mogliśmy grać, że razem mogliśmy przechodzić przez ten cały maraton. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, zapraszam na inne serie, do zobaczyska wkrótce. Siemanko!